No, ale dzisiaj ładnie. Dobra. Nakręcimy specjalny odcinek. Iwona? Iwona? Chodź, pokamerujesz trochę. Co?
Kameruj.
Tutaj chodź. Dobra. No. Papa. No to dzisiaj najbardziej profesjonalny test Corvette. Specjalnie z dedykacją dla czwartej klasy technikum mechatronicznego na górce. Chłopaki napalone na ten samochód prosili, żeby coś o tym nakręcić. Najbardziej profesjonalny test Corvetty. Słuchajcie, całość jest zrobiona z plastiku. Ogólnie macie Trabanta w trochę ładniejszej wersji. To nigdy nie zardzewieje, także spokojnie. Słuchajcie, zacznę może od tego, dlaczego Corvette. No bo mnie stać. To po pierwsze. Po drugie, słuchajcie, to jest samochód bezkompromisowy, 400 kunia, także może to spod świateł nie wyrywa, są dużo prostsze samochody typu Audi RS, ale kto się za RS-em obejrzy? Kto? Miałem, to wiem. Także tylko i wyłącznie Corvette. Po drugie, mam kryzys wieku średniego, no i dlatego jest właśnie korwetka. Słuchajcie, no jaka jest korweta? No jest nieprzeciętna. W środku, jak widzicie, typowy Amerykan, luksusik.
Oczywiście szyby bezramkowe. Facet, który sprzedawał tą korwetkę, pytałem się, dlaczego ją sprzedaje. Mówi, panie, jak pod remizę podjeżdżałem, to się blachary w drzwiach nie mieściły. Żona kazała. Chyba mam najszybsze auto i tak na osiedlu. Jeżeli ktoś z sąsiadów ma lepsze, to proszę o komentarz. A teraz się przejdziemy i troszeczkę Wam opowiem o tym samochodzie. Kto wie, może się ktoś napali. Słuchajcie, wersja C5, czyli już ta taka fajniejsza, gdzie jest rama z salona z budą, więc już jakoś to jeździ. Pokażę Wam na początek silnik. No i powiem Wam, że maska w Corvette otwiera się najlepiej na świecie. Powiem Wam tak, ja nie wiem, co tu jest w ogóle. Jest dużo części, dzięki którym ten samochód jeździ. Ale wyczytałem, że są dwa rodzaje silników na świecie, OHC i OHV. To jest właśnie OHV, czyli wałek ma gdzieś tam w środku silnika, nie przy głowicach. No i to są te silniki, ten słynny LS, który nigdy się nie psuje, bo tutaj się nie ma co popsuć. No, jest dużo innych części, dzięki którym to ustrojstwo jeździ. Światełka oczywiście wysuwane, już nie obracane jak w poprzednich wersjach, gdzie cały ten mechanizm musiał być dużo bardziej skomplikowany, bo się otwierał razem z maską i musiały mieć takie specjalnie siłowniki te światełka, dlatego że one po prostu się obracały, a nie podnosiły tak jak w tej wersji. Także już tutaj duży, duży plus. No oczywiście żadnego bata tu nie ma, siłowniczki są, także no klasa sama w sobie. Ako konkretne, jak to przystało na tego typu samochód. A tak to mruga. I co? Jest szpan. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o silniczek i światełka. Teraz jeszcze pokażę Wam bagażnik, który jest oczywiście z tyłu. A prezentuje się on mniej więcej tak. Słuchajcie, no jest tutaj, można świniaka przewieźć nawet. Postaram się to jedną ręką zrobić. Zobaczcie tutaj.
Zmieniareczka. Słuchajcie, to jest tak prosty z zasady samochód, dlatego się dobrze uzupełniamy, bo ja też jestem prosty. I łatwo go naprawić, dlatego oni dodają od razu do tego instrukcję, gdzie za pomocą młotka, drutu i nożyczek można ten samochód bardzo prosto naprawić. Ona jest nówka. W ogóle ona kosztuje 250 zł, jakby ktoś chciał coś takiego kupić, nie? A że jestem obliczony, bo jestem z Poznania, no to wam będę o takich rzeczach mówił, jak na przykład ten tłumik, który kosztował mnie 12 tysięcy, no ale dzięki temu trochę kunia przybyło. To. Słuchajcie, oprócz tego tutaj są jeszcze dwa schowki. Tego wam nie będę pokazywał, bo tutaj przewożę kokainę, więc... A tutaj już zużyłem, więc proszę, dodatkowy schoweczek. Jakbyście coś tam chcieli przewozić, co niekoniecznie musi innych kuć w oczy. Ot i cała korwetka. Jeżeli jesteście jeszcze konkretnie czymś zainteresowani w tym samochodzie, a wiem, że młodzież szczególnie, no to pytajcie, pytajcie w komentarzach. Wszystko wam powiem. Co jeszcze można powiedzieć o tym samochodzie? No, laczki konkretne, jak widzicie. Oczywiście fele, wszystko oryginalne, inaczej bym tym nie jeździł. No jest szpan na dzielni, nie? Długo się biłem z myślami, żeby ten odcinek o Corvette nakręcić, bo z reguły jestem skromnym człowiekiem. No ale jeden z filmów właśnie przekroczył 1000 wyświetleń i z tej właśnie okazji postanowiłem nakręcić korwetkę. Za chwilę korwetka wjedzie. Jeszcze dzisiaj się przejadę, ale to będzie chyba jej ostatni wyjazd w tym roku, no bo zobaczcie. Kupujecie auto za ponad 100 kafli i macie takie lampy na wkręty, które elegancko widać. I to jest właśnie bezkompromisowość, jeżeli chodzi o Corvette. No, Ameryka, co mam wam powiedzieć. A jak wam się nie podoba, no to kupujcie sobie Golfy, Skody i tego typu wynalazki.
Słuchajcie, mam parę śrub do świateł do Corvetty z mrówki z Leroy, także jeżeli ktoś by reflektował, po 150 za sztukę, zapraszam.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Do widzenia.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.